Zwycięzca tego wyścigu Krzysztof.
Drodzy Państwo, los okazał się najlepszym reżyserem. Oto w biegu dwudziestym spotkają się pary z Zielonej Góry i z Tarnowa. Para z Zielonej Góry to Marcin Nowaczyk, kask biały, Grzegorz Zengota, kask żółty. Swój limit startu wyczerpał już najlepszy wśród zawodników z Zielonej Góry Zbigniew Suchecki, natomiast w zespole Tarnowskiej Unii najlepszy duet Marcin Rempała, kask czerwony, Janusz Kołodziej, kask niebieski. Na razie drużyna zielonogórska ma dwadzieścia jeden punktów, Tarnowianie osiemnaście, ale gdyby wygrali podwójnie, to oni przeskoczą w tabeli drużynę z ziemi lubuskiej. dwadzieścia punktów mają bydgoszczanie, ale oni zakończyli już starty, a dziewiętnaście Apator Adriana Toruń, który ma przed sobą jeszcze jeden wyścig z drużyną z Rawicza, więc różne tutaj warianty są możliwe. Ten bieg, przedostatni bieg jednak wiele wyjaśni. Rempała, Nowaczyk, Kołodziej, Zengota. Bardzo dobry start Rempały, bardzo dobry start Kołodzieja, ale Marcin Rempała przez moment stracił równowagę i jedzie trzeci. Janusz Kołodziej jest już pierwszy, ale bardzo dużą stratę do Grzegorza Zengoty ma Marcin Rempała, no i będzie musiał teraz sprężać się, a jeszcze atakuje go Marcin Nowaczyk. Błąd po wyjściu spod taśmy popełnił Marcin Rempała, miał bardzo dobry moment startowy. Teraz Janusz Kołodziej jakby czekał na swojego kolegę z pary i atakuje Zengotę. Marcin Rempała ma jeszcze dwa okrążenia, ale dobre dziesięć metrów straty, ależ będą to emocje. W kasku żółtym Grzegorz Zengota naprawdę bardzo dobrze jedzie taktycznie i będzie trudnym rywalem do wyprzedzenia. Marcin Rempała teraz po szerokiej gnie się na motocyklu, jak tylko może. Całą moc ze swojego motocykla wyciąga. No i kto? Czy on, czy Zengota? Marcin Rempała. I jednak Marcin Rempała wyprzedza swojego rywala. Ależ kapitalny bieg, jakaż kapitalna walka. A najmłodszy z braci Rempałów dokonuje tutaj cudów na torze. Marcin Rempała, Janusz Kołodziej, a może Janusz Kołodziej, Marcin Rempała, nie widziałem dokładnie, który z nich był pierwszy, ale to ma drugorzędne znaczenie. Trzeci Zengota po kapitalnej walce będą mieli w Zielonej Górze pociechę z tego zawodnika i na miejscu czwartym Marcin Nowaczyk, a więc pięć jeden dla Tarnowian i Tarnowianie po tym biegu zapewnili sobie już przynajmniej srebrny medal młodzieżowych drużynowych mistrzostw Polski. A mogą mieć jeszcze złoty. Wszystko zależeć będzie od ostatniego biegu.